No cześć. Teraz tak, ruszamy z Tursa. szósta dwadzieścia rano. Wszystko ok. Paliwo jest. AdBlue jest. Flandyka niepocięta. Drzwi nieotwarte, towar jest, także
Po stu metrach skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
<clears throat> można powiedzieć, że wszystko jest ok. Wyspałem się. Spojrzałem, ile godzin mam do dziewięćdziesięciu. piętnaście. Także dzisiaj dojadę do granicy z Niemcami. Jutro, nie wiem, gdzieś pięć godzin wyjadę, cztery. Zobaczymy. No i stanę na weekenda w Niemczech. I tak to będzie wyglądało. A później zostanie mi się pewnie poniedziałek, wtorek tylko i rozładuję to w Bielsku i do domu.
Skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
No dobra. Padało, padało, widzieliście wczoraj, jak nagrałem. Lało nawet. I teraz też jest wiatrzysko, tego tutaj nie widać. Nie <laughs> ma punktu odniesienia takiego, żebyście widzieli, jak się to wszystko tutaj kiwa, ale naprawdę wieje wiatr. No to co? Jedziemy. Przed nami dzisiaj siedemset dwanaście kilometrów. Zrobiła się godzina ósma czterdzieści. Jadę autostradą A dziewiętnaście. Pusta, pusta autostrada, parę samochodów na krzyż tak naprawdę. Piękna pogoda, aczkolwiek chłodno, tak między cztery a pięć stopni, ale słońce daje tak, że ta roleta musi być opuszczona tak dosyć mocno. No i co? Przede mną dzisiaj jeszcze zostanie, zaraz, teraz jest pięćset kilometrów i trzydzieści, pięćset trzydzieści kilometrów. Także za jakieś trzydzieści kilometrów zrobię sobie pauzę. Pierwszą, bo na dychę dzisiaj jadę. Pierwsza pauza, e, później po gdzieś dwustu pięćdziesięciu, może trzystu kilometrach, zobaczę, jak będzie mi się jechało. Zrobię sobie drugą pauzę, a później już jedziemy do granicy z Niemcami. Parking Trua. No i co? trzydzieści minut, także cztery godziny wyjechałem, trzydzieści minut mi się zostało. I tutaj sobie zrobimy godzinną pauzę. A i kawę zrobimy oczywiście. Jakoś tak mi się dobrze jechało. Całkiem, całkiem. Miałem stanąć już wcześniej, wcześniej, a jeszcze, a jeszcze troszkę, a jeszcze troszkę, a jeszcze. No i mi tak zeszło. A następny parking za trzydzieści kilometrów.
Po dwustu metrach skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
No to, no wyrobiłbym się, ale to już by było tak na styk, to mówię. To nie.
E, tutaj
Skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
się kurcze rozjechały. Same renówki, a i Skoda jedna. Dobra, trzeba jechać. Tak to będę stał i stał.
Lekko w lewo, następnie lekko w prawo. Lekko w prawo, A pięć, E siedemnaście, E pięćdziesiąt cztery.
Dobra. Ten parking jest strasznie duży, wiecie? Ale ja sobie tutaj gdzieś stanę. O. I tu wjadę na górę. No tam widzę kolega z firmy jedzie. Tylko on w drugą stronę. Dobra, i tutaj się ustawimy. Na górce. I superancko. Wyjeżdżamy. Dobra. Wojsko się koło mnie ustawiło. No teraz musimy kółeczko zrobić. I jedziemy dalej. Ta pogoda taka się zrobiła, zobaczcie, widzicie, było ładnie. Teraz takie chmury. Tam pochmurno bardzo. Na pewno plusem parkingów francuskich jest to, że one tak naprawdę są takie, jeżeli chodzi o powierzchnię, dosyć spore i zielone. Bardzo dużo z tych parkingów to właśnie tereny zielone, jak w parku prawie. Niemieckie znowuż to takie patelnie z rajkami, także nie ma idealnego rozwiązania, ale dla kierowcy chyba najważniejsze jest to, żeby było dużo miejsca do zaparkowania. Oj, górka, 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 górka. Tu kółko sobie zrobiliśmy.
Lekko w prawo, A pięć, E siedemnaście, E pięćdziesiąt cztery.
O, widzicie? Wojsko. Fajne te <clears throat> terenowe auta mają w takie e, właśnie brąz, brązowe kolory pomalowane. Ciekawe to wygląda. No dobra. I ruszamy z Troyes przed siebie. Tu jeszcze jedna pauza, a później już kończymy, czyli prawdopodobnie już szesnasta siedemnaście, siedemnasta siedemnaście, na osiemnastą będziemy już stali na, na nockę.
Jedź A pięć, E siedemnaście, E pięćdziesiąt cztery, kierunek Nancy.
Trochę pokropił deszcz. Pokazała się znowuż tęcza, ale jest bardzo, bardzo wyraźna. Kawałek tej tęczy przed nami, tam widzicie? Ale fiolet, żółty kolor, niebieski, mega widoczne.
Jedź A trzydzieści jeden, E dwadzieścia jeden, E pięćdziesiąt cztery, kierunek.
Jeszcze trzysta kilometrów. Tutaj teraz zobaczcie, jak ją pięknie widać. Dosłownie jakby ktoś pędzlem namalował na niebie. Śliczna tęcza. Kolory tak żywe, że aż nienaturalne. Ale jak ma nie być tęczy, jak pogoda taka jest, jak widzicie, tam leje. Kamera tego nie uchwyci, ale <clears throat> widać, jak ta chmura, jak kotara spada w kierunku ziemi. Kolejna pauza. Zjeżdżamy sobie. Dobra, postoimy parę minut i jedziemy dalej. <clears throat> Na tym parkingu jeszcze nie stałem nigdy. No mówię, dzisiaj jeszcze tego, ale na jutro będę miał tylko pięć godzin, pięć godzin jazdy do dziewięćdziesięciu, to mówię, czy, czy dzisiaj krócej zajadę, czy dalej, to już nie ma żadnego znaczenia. Dobra, tutaj stanę. Albo nie. Bo tam stałem tak, że będę miał problem później z wyjazdem, powiem wam. A, kurde.
O, tutaj sobie wjadę. Chłodnie teraz mi nie przeszkadzają, bo tak naprawdę ten po prawej to mógłby trochę... No nie, nie wjadę. Teraz w tym kadrze widać, jak tutaj i tutaj z nieba leje z tych chmur się deszcz. I tam dalej na horyzoncie tak samo. Kurczę, ale one się bajkowo pozawijały. No popatrzcie. No i zaraz wjedziemy w ten deszcz, także to, co tam spada, to będziemy mieli tutaj na szybie. Na szczęście to, co chciałem, to się zrobiło, czyli portugalsko-hiszpańskie owady, wszystkie zostały zmyte z szyby. Tutaj powinna płynąć wąska rzeczka. Spójrzcie. A zobaczcie, co się dzieje. Jak rozlało. To, co tutaj widzicie z przodu, to jest rozlewisko. A rzeczka jest tutaj, gdzie jest ten zalany most. To samo po lewej stronie. I tak wygląda teraz Francja. To nie jest pierwszy taki obraz, taki widok, który mijam, bo tylko teraz jest tak dobrze widoczne to. Po prostu cała Francja tutaj, e, gdzie jadę, to tak wygląda. Są te, e, tak jakby, nie wiem, czy z gór, czy skądś, czy po prostu deszcze takie. Wszystko stoi w wodzie. No jedziemy taką drogą krajówką, e, gównianą trochę. To jest tutaj, gdzie jest takie wąskie gardło. A w tamtą stronę, jak jechałem, to pokazywałem wam, że jak się dwie ciężarówki mijają, albo nawet osobówka, jak z przeciwka jedzie, o tam, gdzie mniej więcej teraz jest ta ciężarówka, to trzeba, jedna drugą musi puścić, bo jest za wąsko, żeby się poprzedzierać. No właśnie. I tutaj będzie to gardło takie wąskie. Jak z przeciwka coś jedzie, to naprawdę jest trudno. I teraz tutaj gaz do dechy, bo górka będzie niemała. Zresztą zobaczycie, jak się jedzie w tą stronę, to jest tragedia. Bo można się rozhuśtać bardzo mocno, ale trzeba już hamować. Bo jest to do pięćdziesięciu, tak? No a tutaj zobaczcie, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć i czterdzieści i będę trzydzieści coś na godzinę wjeżdżał prawdopodobnie.
A nie można w żaden sposób rozhuśtać tego auta wcześniej, no bo nie ma gdzie. Widzieliście, że zakręt, zakręt, zakręt i wyjeżdżamy i od razu wjeżdżamy na górkę. No i za mną tam widzę też taka czarna ciężarówka jedzie. To takim samym tempem jak ja. I tu kilka takich górek niestety będzie. A tutaj macie radar, który został oponami zastawiony. Zobaczcie. Non. Nie. I zastawili oponami. A tutaj znowuż mamy tęczę. Także tęcza towarzyszy nam dzisiaj praktycznie przez cały dzień. O, i to jest taka prawie pełna tęcza, bo zobaczcie, tu się zaczyna od chmur, a tutaj się nam kończy już na błękitnym niebie, czyli taka, taka bajkowa. Naprawdę to jest piękny widok. Przeważnie widzimy coś takiego, prawda? Na ciemnej chmurze gra świateł. A tutaj teraz mamy tak. Teraz ta tęcza, widać gdzie ona się zaczyna, że nie za górą, tylko na tej polanie, która jest przed górą. Tutaj już widać załamanie tego światła. Czyli przed tymi białymi zabudowaniami. Jakie to jest piękne. Wiem, że was zanudzam tymi tęczami, <laughs> ale, ale ja się nie mogę na to napatrzeć. Spójrzcie, teraz są dwie, jedna i druga. I zaczynają się tuż, tuż, tamta gdzieś tam z przodu, a ta tutaj. I ta jest jedna pełna. Aż sięga tam. No dzisiaj taki można powiedzieć, <laughs> no chciałoby się powiedzieć tęczowy dzień, L G B T, dzień <laughs> L G B T. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Tylko no to jest, takie zjawiska atmosferyczne są prze-, prześliczne, takie załamanie światła. No i już zniknęła, widzicie? Tylko tam jeszcze się pojawia. Dobra, no to tak jak powiedziałem, sto pięćdziesiąt kilometrów do granicy z Niemcami. I tam się już zatrzymujemy. Finisz to będzie siedemnasta trzydzieści. I stoimy tam do jutra. Jutro ruszamy. I na jutro zostaje mi tylko pięć godzin jazdy. Tak jak powiedziałem, gdzieś koło Norymbergi, może za Norymbergę uda się dojechać, zobaczymy. A to na potwierdzenie moich wcześniejszych słów o tym, jak pozalewana jest Francja. Tu i tutaj. Po prostu pola jak pola ryżowe. Tam aż hen, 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 hen po horyzont.
Kolejny radar zawalony oponami. Szkoda, że nawigacja nie pokazuje, które to są radary. Można by było płynnie jechać. Kończymy powoli dzień. Mam dziesięć minut do parkingu. Księżyc już wstał. Po prawej stronie na górze widzicie. Piękny wieczór. Naprawdę piękny. Przestało padać, sucho. Nowa droga. Tak naprawdę mógłbym jechać, jechać i jechać. Eee, no i co? No, dzisiaj nocka na granicy z Niemcami, a jutro rano sobie ruszę i cztery albo pięć godzin jazdy będę miał. Eee, I to wszystko. I zatrzymamy się gdzieś koło Norymbergi. Także dziękuję Wam za dzisiejszy dzień i zapraszam na jutro. Jutro jest sobota. Jutro jak zatrzymam się w Niemczech, to robię weekend i ruszam dopiero w poniedziałek z samego rana i wjeżdżamy do kraju. No to co, ruszamy. Tutaj macie napisane osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt siedem. Także zostały mi się pięć godzin, zostało mi się pięć godzin i trzy minuty jazdy do dziewięćdziesięciu. Także ruszam i za cztery godziny będziemy na Pegnitz. Dalej już nie będę jechał, bo chcę na pompie stanąć, a później tam w Oakland to już nie dojadę, bo to sto kilometrów różnicy. Także krótka sobota, cztery godziny jazdy, pauza i w poniedziałek z samego rana ruszam dalej. Zjeżdżamy na granicę z Niemcami i tu się zaraz przekodujemy, moi drodzy. Dobra. To jest, kurde, ostatni parking we Francji i można powiedzieć pierwszy w Niemczech. Aczkolwiek, aczkolwiek on jest cały chyba we Francji. Tak, on jest cały we Francji już, to jeszcze Niemcy nie łapiemy, bo dopiero jak wyjedziemy na autostradę, to wjedziemy do Niemiec. Także tu jeszcze ręcznie muszę sobie zmienić kraj. Ojejku. Wpisz kierowca, rozpoczęcie, widzicie, jest Francja. A, na D. D. Deutschland.
No i co? Jedziemy dalej. Mamy Karlsruhe, rzeka Ren.
Fotoradar stacjonarny.
No i oczywiście fotoradar stacjonarny, jak to w Karlsruhe. Tutaj macie po lewej stronie ten radar. Nawet dwa, zobaczcie. Jeden i tu drugi. Albo tamten jest, ten chyba świeży jakiś jest. Albo yy, jedno mierzy odległość, nie wiem. Ciężko powiedzieć. W każdym razie tutaj jest sześćdziesiątka. Ograniczenie. <coughs> Tylko prawym pasem mogą jechać ciężarówki, a środkowym i lewym, no teraz tylko lewym osobówki. Autostrada A pięć za parkingiem Bruszal, ze stacją benzynową. Zobaczcie, jaki ruch jest. No to jest sobota, także zresztą to widzę, że chyba Holendrzy się przemieszczają, tak. No jak już są takie boksy na dachu. Wszystko co z boksami to na bank Holendrzy. Yy, nie wiem, może ferie jakieś mają teraz, zmiana turnusu, cholera wie. Bo zobaczcie, Holender, Holender, Holender. Eee, tu następny Holender jedzie. Tak, to musi być zmiana turnusu. Tam widzę już boksa na dachu, to znowuż Holender. No, żółta tablica N L. Także dlatego taki ruch jest. I powiem wam, że na stacji benzynowej Bruszal to pod dystrybutorami było czarno od osobówek i gęsto, gęsto po prostu pod dystrybutorami i za dystrybutorami w kolejce oczekujących. No, następny Holender. Także to musi być jakaś zmiana turnusu albo po prostu mają ferie i wyjeżdżają. I to jest właśnie ciekawostką, że spójrzcie, boks na dachu, boks na dachu. W ciemno, jak z daleka byśmy zobaczyli, nie widzimy rejestracji w lusterku, ale widzimy, że jest boks na dachu, to będzie Holender. No i jak to w Niemczech, mimo tego, że sobota, to jest już jakieś spowolnienie, że jedziemy wolniej, tam wszystko już stop włącza. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało, czy to jest tylko jakieś roboty drogowe, bo nie pamiętam, czy przed połączeniem się autostrad. No ale wszystko jedzie już tam za mną, zobaczcie, równo ze mną, wolniutko.
To jest to posłuszeństwo niemieckie. Aczkolwiek ono jest takie złudne trochę. Dlaczego? Dlatego, że jak wszyscy, to wszyscy. Oni się nie wyłamują. Jak jest znak sześćdziesiąt, to sześćdziesiąt jadą na zwężce. Ale jak jedziemy sobie w koreczku, to widać, że telefonem komórkowym się bawi jakiś Niemiec, coś tam sobie włączył na, na YouTubie i wtedy im to nie przeszkadza. Albo gdzieś tam przyhamować kogoś specjalnie, zachować się tak, a nie inaczej. Także to tak nie jest do końca, że oni są tacy pod linijkę. Ale trzeba przyznać, że jak są jakieś objazdy, są jakieś korki, to służby niemieckie umieją to zorganizować tak, tak jak polskie nie. W Polsce kierowca jest zostawiony sam sobie. Spójrzcie, Holender, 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 Holender. O, tutaj pani na mapie jeszcze jedzie, jest pilotem swojego męża. O, Holender, Holender, w lusterku kolejny. Yy, w Polsce nie. W Polsce policja działa tak, że jest wypadek na jakiejś tam drogówce, na jakiejś tam drodze krajowej, to zablokują, każą zjeżdżać na bok, gdzieś tam w jakąś ulicę, drogę pierwszą, to osobówka da sobie radę, a, a ciężarówką to wiadomo, nawigacja wariuje, bo widzi jakieś zakazy, dalej dojeżdżamy gdzieś do jakiegoś skrzyżowania i, i no nie wiadomo gdzie jechać, no w prawo, w lewo, na wprost, bo, bo nagle nie ma znaku, są jakieś ograniczenia, a, a nie ma żadnej służby, która by kierowała, jakim objazdem jechać, prawda? O, i proszę bardzo. Tu jest już to takie prawdziwe zatwardzenie. A dwa kilometry do zjazdu, no to wszystko to nam mówi.
Po dwóch kilometrach zjedź A sześć, E pięćdziesiąt, kierunek Heilbronn.
Czyli połączenie A pięć z A sześć. A ta bejsa tutaj, zobaczcie jaka w lusterku. Kurde, ja pierdzielę. Ale to są te, te grille jakie mają. Teraz te B M W. siedemset czterdzieści diesel, najnowsza chyba siódemeczka. O, piękna. Dobra, parking. Tutaj pójdę sobie pod prysznic. Zrobię kawę i pojedziemy dalej. Godzinkę postoję. Zobaczymy. Albo i dłużej, bo jak się okaże, że będzie kolejka pod prysznic, to będzie lipa. O,
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
Dobrze. O, ja sobie stanę tutaj wzduszkę
Po pięćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
i będzie gitara. O, właśnie.
Skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
I idziemy tam pod prysznic.